Ciekawi mi to po prostu.
Mhm.
Jesteś aktorką.
Mm.
Czytałaś ponad, ja liczyłam, bo powiedziałaś na jeden podcast, że nie wiesz ile. <laughs> Liczyłam, że ponad czterdzieści audiobooki nagrałaś.
Mhm.
Śpiewasz.
Mm.
Jesteś matką.
Do kwadratu.
Mhm.
Tak.
I coach.
Mhm.
A który dzisiaj, dzisiaj, w tym momencie, jak, jak tylko wybierasz jeden, kim jesteś dziś?
Mm. Mm. Chyba najbardziej, yy, najbliżej w tym momencie mojego życia jestem przy...
Tak. Przeznaczenie.
Mm, chyba tak.